Zapraszam Was na delikatną zimową dekorację. Witam Was bardzo gorąco na kanale Domowe Pasje Anki i dzisiaj zrobimy sobie piękne hiacynty i pokażę Wam sposób, jak je można ułożyć w takiej niskiej podstawce. Mam przygotowane hiacynty już bez doniczek. One są już z przepłukanymi korzonkami, także wykorzystam do tej dekoracji tylko 3 takie hiacynty. Wykorzystam też 3 białe świece i pokażę Wam, jak można w prosty sposób zrobić taki stroik. I wykorzystam do tego też mech. Mech jest takim stabilizatorem naszym do tego, by hiacynty nam się trzymały na takiej niskiej podstawce. I wierzcie mi, że naprawdę będą się dobrze trzymać. Jeszcze dodam te gałązki, witki brzozowe, które mam tutaj po lewej stronie. Dodam szyszki i bluszcz, który będzie takim zielonym jeszcze dodatkowym akcentem w naszej dekoracji. Zobaczycie, że naprawdę wyjdzie bardzo taka naturalna, zimowa dekoracja. Będzie troszeczkę to oprószone wszystko śniegiem i naprawdę efekt będzie bardzo piękny. Szyszki tutaj, które leżą z lewej strony, ja delikatnie wrzuciłam je do wody z białą farbą, ale naprawdę to było bardzo takie delikatne i zrobiłam to już dużo wcześniej. Ja tego nie nagrałam, tylko przypomniałam sobie o tych szyszkach i tych żołędziach, bo to są czapeczki żołędzi. I stwierdziłam, że takie troszeczkę delikatnie rozbielone będą idealnie pasować do takiej zimowej dekoracji. Więc jeżeli macie szyszki, jeżeli macie takie kapelusze żołędzi, to naprawdę trochę wody, troszeczkę farby, można je wrzucić, później położyć na ręczniku papierowym pod grzejnikiem albo na grzejniku. To już zależy, jak macie miejsce. Ja zawsze rozkładam pod grzejnikiem, tam też jest ciepło. Rozkładam sobie ręcznik papierowy, wysypuję później te wszystkie szyszki, wybieram i one mi schną i następnego dnia już mogę używać je do dekoracji. Te już mają kilka ładnych dni, chciałam wykorzystać je w innych dekoracjach, ale słuchajcie, naprawdę święta tak szybko przeleciały, że nie zdążyłam nawet wykorzystać ich do dekoracji, dlatego postanowiłam, że do takich zimowych dekoracji wczesnowiosennych też idealnie zdadzą egzamin. I tutaj za bardzo nie przejmuję się, zobaczcie, bo mam troszeczkę nawet krzywe te hiacynty, ale to i tak mi nie przeszkadza, bo później ja będę przekręcać całą tą dekorację w stronę słońca, tak, żeby kwiaty rosły prosto i pionowo w górę. A teraz, gdy troszeczkę mi się wywracają, one i tak nie będą się wywracać, bo będą jeszcze przymocowane i gałązkami, i bluszczem, więc naprawdę to wszystko będzie się bardzo dobrze trzymać.
Mam nadzieję, że też lubicie takie zimowe dekoracje, bo już troszeczkę te nasze świąteczne wymagają trochę odświeżenia. Także nie ukrywam, że ja bardzo lubię też wykorzystywać i hiacynty, i krokusy. Mamy teraz w sklepach naprawdę te styczniowe cebule, te kwiaty cebulowe, które warto naprawdę kupować i dekorować dom. Wykorzystam jeszcze gąbkę florystyczną. Jest to gąbka, którą wykorzystuje się przy suchych dekoracjach, przy dekoracjach przy sztucznych kwiatach, ale idealnie też zdaje egzamin jako taki stojak na świecznik, więc można też pikulce powbijać i też ładnie to wygląda. Później wszystko przykrywam mchem, więc naprawdę tej gąbki nie widać. I dekoracja jest naprawdę już później piękna i wygląda wszystko bardzo efektownie. Taką gąbkę możemy przykleić na gorący klej do podstawki. Możemy też przymocować za pomocą takiej specjalnej naklejki ze szpikulcami. Ją też się do podstawek przykleja i wtedy taką gąbkę nabijamy na to i mamy też wszystko dobrze przymocowane. Ale jak nie mamy, to gorący klej też jest dobry. I zobaczcie, mam troszeczkę mchu, obłożyłam to wszystko mchem. Mogę się wspomóc szpilkami florystycznymi, żeby ten mech przymocować do tej gąbki. I mamy w zasadzie już tak wszystko gotowe. Teraz już wystarczy nam to ładnie udekorować. Mamy zabezpieczone cebule, możemy to wszystko naprawdę podlać. Ten mech z tymi cebulami naprawdę będzie nam to pięknie i pobierać wodę, i ten mech też będzie zatrzymywać tą wodę przy cebulkach, więc roślina będzie nam się bardzo pięknie rozwijać. I teraz już wykładam gałązki. Ja mam te gałązki takie okrągłe, ponieważ trzymałam je w garnku. Także jeżeli takie witki brzozowe włożycie do garnka, to macie wianki, które same się robią tak naprawdę. I teraz już wystarczy wyłożyć wszystko szyszkami i te kapelusze żołędzi będę wpinać w tą gąbkę jeszcze koło świec. Także mam akurat na ogonkach te kapelusze i te ogonki będę wbijać. To też ładny taki efekt nam tworzy. Można i brokatem troszeczkę sypnąć. To już wszystko zależy od tego, co lubicie. Ja postawiłam tylko na troszeczkę śniegu, bo jednak za oknem też w końcu doczekałam się na ten śnieg, więc nie ukrywam, że takie zimowo-wiosenne dekoracje też bardzo lubię. I zobaczcie, teraz już troszeczkę bluszczu. Bluszcz ścięłam też dzisiaj, więc naprawdę mamy mróz, jest chyba -8 na dworzu i te gałązki też będę mieć dosyć długo, one będą bardzo ładne.
Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej dekoracji. Przed nami naprawdę bardzo dużo dekoracji. Już teraz systematycznie co drugi dzień będzie pojawiać się film na kanale i zostaną też te nasze live'y. Tylko tak myślę, czy w środę, czy w niedzielę, ale to jeszcze zapytam Was się na karcie społeczności, bo chciałabym też z Wami ustalić godzinę, jak Wam pasuje, bo przecież to i tak dla Was wszystkie te filmy, więc chciałabym, żeby Wam też najbardziej pasowało. I zobaczcie, gdziekolwiek położymy żołędzie, kapelusze żołędzi i szyszki i naprawdę wygląda dekoracja pięknie. A ten śnieg to jest takie muśnięcie i takie naprawdę piękne wykończenie całości. Jeżeli brakuje Wam gdziekolwiek listków dookoła, listki można sobie dociąć i powkładać nawet pojedynczo, żeby wypełnić całą dekorację. Naprawdę bluszcz bardzo długo się trzyma, on nie więdnie tak szybko, więc dekoracja jest piękna bardzo długo. Spokojnie hiacynty zdążą nam zakwitnąć i będzie wszystko pięknie wyglądać. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tej dekoracji. Mam nadzieję, że też Wam się spodobała. Pamiętajcie, żeby wykorzystywać do dekoracji takie rośliny, jakie macie w swoich ogrodach, pod ręką, żeby specjalnie nie kupować, jak nie potrzeba. A jeżeli chodzi o kwiaty cebulowe, to z kolei uważam, że nigdy ich za dużo nie jest. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Teraz sypnę troszeczkę śniegiem i dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam oczywiście na kolejne filmiki. Pa, pa!